Znalazłem strój zakonnicy i teraz moja postać wygląda jeszcze bardziej komicznie. Zobaczcie. Co to jest w ogóle? Ale to jest lepsze niż to, co miałem. I lżejsze chyba nawet. Czy to jest ten sam moveset, który już był? O cholera, ja mu nic nie biję przecież. Jak czy robię bossy, czy zwiedzam? No właśnie teraz bossa robię. Okej, to smok typu magiczny, nie taki jak wcześniej. Tamten ział ogniem, ten strzela pociskami. No movesetem nie jest ciężki, ale ma dużo HP bardzo. To tym się go lepiej będzie biło. Pociski, pociski. Ale piękne są te animacje, tak szczerze. Zacząłem doceniać grafikę od jakiegoś czasu. Jak w Gothica nie gram. Nie wiem, czy się mana nie skończy, czy nie będę musiał zaczynać walki, żeby po prostu mieć więcej flaszek na manę. Można go zaznaczyć na nodze i na ciele, ale w nogę nie dostaje dużo więcej damage'a. Przynajmniej nie od magii. O, to trzeba do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Pamiętam, pamiętam. Chyba mi się zregenerowały w jakiś sposób flaszki. Nie, no nie ma opcji. Coś się tu wydarzyło, że się zregenerowały. Nie wiem, on to w ogóle nie dostaje z tego nagle. To do tyłu. Dobra, słuchajcie, spieprzamy, nie dobiję go. Z takim HP. I maną. A, w ogóle zabił mnie. Znaczy nie, no movesetem on jest banalny, no ja mogę, jakbym się skupił. Tak szczerze, to jest kolejny raz przeciwnik, kiedy przegrywam na nudę. Tak jak z tym rycerzem było, co mu nic nie biłem, że przecież bić go 20 minut trzeba. Co oznacza, że zacznie mi się, nie wiem, niewygodnie trzymać myszkę i klawiaturę przez 20 minut bez pauzy w tej grze. Mimo że nie ma powodu, żeby w tej grze nie było pauzy, bo poza wkurzaniem gracza, no bo przecież ona nie jest online. Znaczy może być, ale nie jest. Jak nie jest online, to powinna być pauza. Mi się nie chce trzymać tyle myszki i klawiatury i klikać 20 minut non stop. I się przegrywa na nudę. Ta gra chce cię zanudzić na śmierć i to jest jej trudność. Zacznijmy od tego. O, klucz dostałem. No i dobra, to jest jakiś item, w ogóle, to jest w ogóle fabularny item, imo. Niech on tam wróci na swoje miejsce. Do Akademii, Akademia to jest ten główny, to gdzie idę. Ten główniak to nie jest jakaś wersja żuka takiego, co daje manę? Może ja z tego manę dostałem, jak to padło. No i patrzcie, ja biję spelem, który bije najwięcej, bije w tym momencie. Podupię go, podupię go. Gdzieś tam z ogonka strzelił. No naprawdę blisko muszę być, żeby cokolwiek, żeby jedną kulką trafić, muszę być mega blisko. Teraz? No jest to łatwe, no kurwa, ale przecież to trwa 20 minut. No ja z rękę się zmęczę do tego czasu od trzymania myszki, klawiatury i wciskania tego shifta niewygodnego.
No przecież ja mu nic nie... Ja z nim się biję już 5 minut i ja mu nic nie uderzyłem przecież. Mimo że ja cały czas go biję, to go nic nie trafia. Nie walczymy z nim, to jest za długie. Jest proste, ale długie. Wydaje mi się, że on jest odporny na magię po prostu. Zaznaczamy go i wrócimy się po niego, jak będziemy silni. W sumie po runy mogę się przejechać. Jeszcze tam coś było, jeszcze się przelecę tutaj zobaczyć. Tam jeszcze znajdźka była. Ja zabiję tego smoka, tylko jak będę turbo silny gdzieś później. Jak będę miał jeszcze więcej damage'a, to zabiję go. Ja bym go teraz zabił, bo teoretycznie mana tam jest z tych żuków. Ale no mówię, no to jest pół godziny, no. <laughs> Ja nie mogę. Jedna gra w Lola to jest jedno bicie smoka, który da mi chyba 5000 run. Ileś tam, zgaduję, załóżmy nawet, że da 10 tysięcy. Szybciej na gigantach wyfarmię te runy. Dlaczego? Dobra, i teraz o co chodzi w tym? Przyzwać ponownie wierzchowca kosztem... A czemu mam niby kosztem przyzwać? Ja bo już kursor skacze na drugi monitor. Zabili mi konia? Da się tak? Ale to to nie jest permanentny, to jest ładunek, ale to nie jest perma. Ja przez chwilę myślałem, że chcą permanentnie. Ja nawet nie wiedziałem, że da się zabić konia. Jeszcze mi się to nie wydarzyło. <laughs> 30 godzin grałem, jeszcze mi się nie wydarzyło, żeby konia mi zabili. Tutaj, bo tutaj była wioska z NPC-tem. No dobra, ja z nią gadałem i teraz zakładam, że gdzieś tutaj... To można to uderzyć? Ha! <laughs> Ja myślałem, że to rozwalę i że wiecie, że będzie item jakiś. A była taka babeczka, co mówiła o medalionie coś, to może dla niej to jest. Była taka. Ej, co jest? Mi zabił wilki wszystkie ten chłop, jakiś silny mega. Ten tu. Perfumiarz? Ej, to jest trochę lepsze, tak szczerze, bo uderzenie i fizyczne, i cięcia ma lepsze. Nie, no to jest dużo lepsze. No to za długo nie byłem tą zakonnicą. Aha, dobra, z nią quest. Tak jak myślałem, że ja tu coś pominąłem, bo ja tu przejechałem i pobiegłem łaski odsłaniać. O, tu jeszcze mogę samony. Szef leży, a za niego walczą. I to jest boss? O kurwa. Dużo, znaczy często bije. No niech ta klientka też pomoże. 3 razy bije tym, zauważyłem. Oj, oj, ukształtowanie terenu, standard. A jak on w ogóle wygląda? On ma twarz Bafometa, czy co to jest? Oj, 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 oj. Potion.
Czy rozumiem coś z fabuły? Tylko chyba główną fabułę rozumiem jak na razie. Taki zarys, że eldeński krąg, że zbieram te runy eldeńskiego kręgu i tak dalej. Ale to, co te NPC-ty mi mówią, to tak średnio rozumiem. Dla mnie to jest gra w ogóle, tak szczerze, to nie jest gra na streama. Znaczy to jest gra na streama dla widzów, że się męczę z bossami na przykład i się cieszą widzowie, bo chcą krwi i igrzysk. Znaczy jak już zacząłem, to już skończę na streamie, ale ja bym w to chętniej pograł z jakimś książką w tle. Bo ja tylko chodzę, robię cały czas to samo. Takie MMO, tylko że single player. Chodzę, zbieram coś, tu odsłaniam, tu pomijam moby, bo nawet nie opłaca się bić. Jak w MMO takie. Coś puścić w tle i na chillku sobie pograć.
I time they say the other half of the medallion is beyond the forbidden land. So, in the mountain tops of the giants and
No i dobra, ona mi mówi, gdzie mam iść, ale ja tego nie zapamiętam, zanim ja tam będę. Wielka winda, ja znalazłem tę wielką windę. Ta wielka winda to jest, zakładam, to. Tak, nawet jest napisane. No, ale mniej więcej tam słucham tutaj, ja teraz ogarniam, tak? Ale czy ja za 20 godzin gry, jak ja będę w pobliżu, ja będę wiedział, że to tam było? No raczej przypadkiem prędzej to znajdę, co ona mi tam powiedziała, że mam znaleźć tę drugą połowę medalionu. Ogólnie nawet lubię, jak boss jest trudny, taki, że ma jakiś cięższy moveset, tylko żeby nie miał nasrane hapeków masy. Żebym ja widział w ogóle, że mu pasek spada, jak go biję, bo jak muszę bić bossa powyżej 15 minut na jednym podejściu, to mi się nie chce po prostu tego robić. Czuję, że to jest za długo. Wolałbym, żeby walka się opierała na tym, że muszę kilka razy zdodżować perfekcyjnie w timerze, nauczyć się, ale że jest progres wyraźny, niż że boss jest łatwy, ale jego trudność polega na tym, że boli cię ręka od trzymania myszki pół godziny. Jeszcze trochę broń sobie zupgrade'uję może. Co jest? Się ciężko porusza. Nie spodziewałem się w ogóle tego. Nie wiem, o co chodzi. Ale ja nawet nie sprogresowałem fabułę, a tutaj coś takiego się wydarzyło. Chyba że to do właśnie tego questa, co teraz robiłem. Zagadałbym z kimś, kto wyjaśni, co tu się za atak jest. A, ja walczyłem z tym tutaj? Ja z tym tutaj po NPC-tem walczyłem? Okej, czaję, mnie zaatakował ten jeden. Konkretny NPC stąd, no dobra. Rennala to jest ta tutaj, to już ogarniam. Rennala to jest ta, która siedzi w akademii bodajże. To jest boss tej lokacji. To jest ta, którą co ją zostawił facet dla innej. To jest ta. Coś kojarzę ten lore, nie? Chyba że teraz pierdolę głupoty, ale wydaje mi się, że to jest ta. Ja w miarę coś tam fabułę się staram słuchać, ale no nie ukrywam, że jak ja gram w tę grę tak, no wiecie, tu na streamie coś tam poczytam czatu, tutaj. Tutaj też jest przerwa pomiędzy graniem. Tutaj mnie wysyła na drugi koniec mapy, żebym coś sprogresował. Jestem tam po 10 godzinach, to już nie pamiętam, nie? Na plus 8 mogę nawet, plus 9 mogę nawet, na plus 10 też mogę. Dobra, podniosę lepszy kostur, to chyba będę w stanie ulepszyć go też, nie? Mam nadzieję, że będę. To jest jakaś pani akademii, jakaś czarodziejka. To niech z niej dropi coś magicznego. E właśnie, jak to jest główny boss, to z niej dropi wielki run, czy jak to się nazywa? Nie, portret to się nazywa. Run też, ale portret też, no wiecie, o co chodzi. Te rzeczy, co z tego zamkowego dropiły. I z tego dało się robić bronię. Albo, no tak, na przykład z tego zamkowego wydropiłem jego podobiznę i mogłem zrobić jego bronię. Zakładam, że jak teraz będę się bił z magiczną babką w akademii, tą Rennalą, To z niej wydropi jej podobizna, z czego zrobię jej kostur na przykład. Zakładam, że to jest możliwe i że będę miał lepszy kostur niż mam teraz po przejściu tej lokacji. Jak nie kostur, to może czar albo szatę jej. Cokolwiek. Kostur teraz na plus 10, no coś się wzmocniłem, no. Moja postać wygląda ciekawie całkiem. Właśnie, jest jeden NPC, którego ja nie ruszałem tutaj, bo mnie chciała obściskiwać taka baba. I odmówiłem, ale to jest chyba po prostu odrzucenie questa. Bo nie chciałem jej się dać obściskiwać, jak tak zapytała, ale to jest chyba po prostu odrzucenie questa. To HP zabiera? No nie gadaj, że to HP zabiera. Po prostu jak się nie da mi jej obściskać, to mi nie da questa. Ja myślałem, że to jest wybór, że mogę jej się nie dać i tyle, ale no nie, no, po prostu odrzuciłem questa. No gra roku, nie dało się kliknąć. O, widzicie to? Patrzcie teraz, puszczam klawiaturę. Mój kursor jest na wyposażeniu, ale dalej klikam tworzenie. Widzicie? Już jestem na wyposażeniu, ale dalej podświetla się tworzenie. Mocna gra roku to jest. Więc to straciłem HP od tego? Ktoś mi pisał, że HP tracę. Znowu nie. Nie wiem właściwie, o co chodzi z nią. Nie, no dobra, w dupie ją mam. Bo już i temu użyłem, który ściąga debuffa? Aha, czyli po prostu stracę na chwilę HP. A to jest jakiś wampir energetyczny, że ona zabiera mi?
How could I say Father has and now?
No ale to ten chłop się wydaje akurat bardzo podejrzany, ten wszechwiedzący, taki brutal trochę. Ale nie chcę grać z poradnikiem. Jak pierwszy raz przechodzę, to najwyżej pominę, no. Oho, tutaj można zejść. Może... Ja nie wiem, czy tam byłem na dole. Byłem w tej wieży, ale za nią nie byłem chyba. Garnki. Tu się da? Chyba nie da się. A, to jest NPC. Słojogród to się nazywa. Ta jedyna pozytywna miejscówka w całej grze, w sensie, że nie atakują mnie? W tym sensie pozytywna?
I
Okej, dobra, czyli teraz mogę, jak spotkam Aleksandra. A Aleksander przypadkiem nie był tutaj gdzieś? Tak, tu jest. On tu... Nie no, teraz nie mogę mu powiedzieć. Sprawdzać, czy tu w ścianach nic nie ma teraz, jak tą mechanikę wprowadzili. Sprawdzam już ściany na przyszłość. Chyba że nie dadzą tej mechaniki teraz, a jak głupi będę rolował w ścianę, no spoko. Oj. Płytka naciskowa chyba była. Że ja nie widzę tych płytek naciskowych. Ej, w Minecrafcie się tak robiło. Że się koledze, jak budował dom w Minecrafcie, podsadzało TNT i płytki naciskowe i wchodził i mu się dom rozwalał. <laughs> Jak w Minecrafta się grało za dzieciaka z kolegami. Konwalię akurat lubię, ulepszę samona sobie. Oj. Ale nie mam już na manę. Ale dobra, tu za chwilę powinna być już dźwignia, co? Aha. Dungeony to zapychacz w Eldenie nudne się robią, no mi od dawna mi się w sumie nudzą, ale te są trochę nowsze. Spodziewam się, że tu jest po prostu mechanika ukrytej ściany gdzieś. Raczej nie, bo to jest pokój za kluczem, czyli tu równie dobrze mógłbym nie wejść. Co on nie wie, czy wie? No co ja mam wiedzieć? Co wy piszecie? A chwila, to chyba ten dungeon. No to fajnie, no. Tam jeszcze można wejść, niby na dół sam. W ogóle przeżyję skok? No dobra, przynajmniej wiem, że mogę tam zejść, dobra. Nie mam ani HP, ani many. O.
Pieprzamy. Ale wiem, którędy iść. To jest na plus. Wiem, którędy iść. No nie mam potek na HP i manę. No już musiałbym wyjąć miecz i normalnie zagrać, nie jak... No. Wiecie, o co chodzi. Dobra, dobra, robimy to. Zoczuj. No, ciasno jest, nie mogę rolować. O kurda, tam już dźwignia jest. Ale dobra, dobra, już wiem wszystko. Już wszystko wiem, gdzie jest. Teraz tylko speedrun do dźwigni, no i lecimy. Ale wy piszecie, to jest tamten dungeon, nie, to chyba ten dungeon. O co w ogóle chodzi? Jakiś szyfr. No. Co jest? Nie mogę przeciągnąć dźwigni, bo się skradam? No kurwa, no ta gra nie jest tak inteligentna, żeby założyć, że się chce przestać skradać, jak chce dźwignię kliknąć. Naprawdę trzeba to klikać ręcznie? Bo jest gra roku? Co się dzieje w ogóle tutaj? A, nie mogę. Dobra, bosik za pierwszym razem będzie leciał. Nawet jak nie mam odnowionych flaszek wszystkich. Co to jest? To... Nie, przecież to trzeci raz już jest. To było. Aha, dobra, trochę inne. Dobra, chociaż trochę inne. Ale to ten koteł już był praktycznie. Ale no dobra, ma niby inne trochę ataki ma. No dobra, trochę inny był ten kot, no. Mi się nie chce trzymać tyle myszki i klawiatury i klikać 20 minut non stop. I się przegrywa na nudę. Ta gra chce cię zanudzić na śmierć i to jest jej trudność.